19 czerwca 2021 roku. Euro 2020 rozkręca nam się na dobre. Dzisiaj wspólnie z naszymi klientami znajdujemy się na Stadionie Miejskim imienia Henryka Reymana w Krakowie. Jest to szczególne miejsce, szczególne o tyle, że w 1906 roku, czyli dokładnie taką jak dzisiaj mamy datę, 19.06, założono ten klub ze 115-letnią tradycją. Dzisiaj gości wspaniałych klientów, wspaniałych partnerów firmy Blachotrapez. Mamy nadzieję na dobry mecz, dobre widowisko i naprawdę świetną zabawę.
Jest mi bardzo miło, że dzisiaj będę mógł spędzić z wami tutaj trochę czasu, między innymi ten najważniejszy punkt programu, czyli mecz Polski z Hiszpanią. Będę z wami tutaj go oglądał. Mateusz taki miał fajne wejście, bardzo energiczne, tak mi się wydaje, że może on nam ten mecz w ogóle skomentuje, bo tak fajnie to wyglądało. Życzę wam przede wszystkim mnóstwo emocji w tym dzisiejszym spotkaniu i przede wszystkim, żeby to jednak Polacy byli dzisiaj górą, żeby ten ostatni mecz był o coś, żebyśmy grali go o wyjście z grupy. Dziękuję.
I tak patrzę i tak łezka mi się trochę kręci wokół i mam nadzieję, że też będzie kręcić mi się wieczorem, chociaż bardziej się cieszę, że was widzę uśmiechniętych. Jest trochę alkoholu, można się pobawić i miejmy nadzieję, że to będzie plus programu. Trzymajcie się i miłej zabawy, jesteśmy oczywiście do waszej dyspozycji.
Wojtek, zatrzymaj Hiszpanię, zatrzymaj Moreno, Gerard Moreno, słabo!